Pewnie tutaj spodziewałeś się swojego ulubionego youtubera. Niestety, mój odkurzacz, który służył mi od lat, wyzionął ducha. Dzisiaj niczego nie uświadczysz. Dalej tu jesteś? Nie wierzysz mi? No dobra, sam zobacz. Nikogo tu nie ma. Haha, niespodzianka, dalej tutaj jestem i dalej będziemy razem grać w Terrarię. Zaczynajmy. Zaczynajmy. Ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że mówiłem, że zrobimy przezywajkę do bossa i przy okazji zaczniemy budować domki letniskowe, więc myślę, że to będzie nasz główny cel w tym odcinku, plus trochę sobie potuptamy w jedną stronę, w drugą stronę, tak dla zabicia czasu. Co wy na to? A więc zacznijmy naszą przygodę od pójścia znowu na biom zimowy, żeby znaleźć odpowiedni rodzaj drewna, który nas interesuje, bo nie będziemy chcieli wybudować domku z takiego klasycznego drewna, a takiego bardziej brązowego. I pojawiliśmy się w biomie zimowym. Teraz jako pierwsze będziemy musieli ogarnąć drewno, z którego wybudujemy nasze cudowne domki. A więc zbierajmy je. A co tam w ogóle u ciebie? Ciepło, przyjemnie? Święta się udały? Mam nadzieję, że tak. Ja jeszcze nie wiem, bo nagrywam ten odcinek przed nimi, ale mam nadzieję, że wszystko będzie udane. Dobra, i teraz budujemy sobie takie fundamenty. Odnośnie tego domku myślę sobie, że zbudujemy taki gigantyczny pokój z kominkiem i na dole będzie malutki pokoik wraz z holem i tak jakby takie poddasze. Pokój, który będzie właśnie pod kątem. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, i stawiamy podłogę. Jak widzicie, trochę inna, inaczej wygląda to drewno od takiego klasycznego. Dla porównania pokażę wam właśnie takie zwykłe drewno i właśnie to drewno zimowe. Jeżeli chodzi o rodzaje drzew, jeszcze mamy inny na plaży oraz na właśnie biomie dżunglowym. Dobra, i mając takie fundamenty, teraz sobie zbudujemy taką ściankę i prowadzimy ją przez całą długość. Jak widzicie, część budowlana jest tą najlepszą częścią, jeżeli chodzi o tą grę.
Planuję na przyszły odcinek, że w przyszłym odcinku już na pewno zmierzymy się z pierwszym bossem. Jeżeli dobrze wyjdzie, to nawet z dwoma. Bo, bo pokonując jednego bossa, tak jakby nie dostajemy całości przedmiotów potrzebne nam do pójścia dalej w grze. Musimy pokonać obydwu bossów, żeby zyskać właśnie dwa materiały, z których zrobimy nowy rodzaj sztabek. Tymi sztabkami będziemy mogli właśnie zrobić lepszą zbroję i lepszy kilof, dzięki któremu będziemy mogli wydobywać o wiele to inne przedmioty. I będziemy mogli w końcu pójść niżej. Nie ginąc przy tym oczywiście. Jak widzicie, mamy tutaj też inny rodzaj zombiaków. Są to takie zombiaki w wersji zimowej. W sam raz ubierają się jak na wiosnę. W tym miejscu planuję sobie właśnie zrobić schodki, które będą prowadzić tutaj do drugiego pokoju. Będzie trzeba, jak widać, jeszcze trochę wydłużyć górę, ale to nie szkodzi. Dobrze, i mamy tutaj pokoik. I teraz dwa najważniejsze przedmioty, czyli stoliczek, przy którym można spać i krzesełko. Czyli teraz, żeby zrobić schody, będziemy musieli właśnie takie platformy sobie ogarnąć i postawiać je tutaj na dół. Idealnie. Schodząc możesz się poparzyć. O, na tym właśnie nam zależało. I tutaj, jak mówiłem, pociągniemy daszek, myślę. I tutaj pociągniemy drugą część, tak myślę, bądź jeszcze to skrócimy, a to wtedy zrobię poza kamerą poprawki. Ale chwilowo zróbmy tak, to wychodzi nam większy dom niż się spodziewałem. Zróbmy, że dach się skończy tutaj. Teraz musimy pójść znowu po trochę więcej drewna. Naprawdę nie musicie dziękować, że robimy to w nocy. A jeszcze coś postaram się zrobić, żebyście lepiej widzieli. Dobrze, zebrałem znowu troszeczkę materiałów. Mam nadzieję, że już to nam starczy mniej więcej właśnie na zbudowanie podwalin domku. Dobrze. Czyli zrobimy to w takim stylu. Co tam pukasz? Nie przyjmuję gości dzisiaj. To są goście.
Dobrze. Dobra, i tak aktualnie będzie się prezentował ten domek. Jeszcze najprawdopodobniej tutaj właśnie zbudujemy osobny pokoik. Albo od razu już to zrobimy. Spokojnie też nie wiem, co to jest za kształt. Pewnie to zmienimy na czasie. I świetnie. Teraz postawimy tutaj ogień. I idealnie. Mamy tutaj właśnie mieszkanko. Tak się teraz tutaj prezentuje. I jako że tutaj jesteśmy, poczekajcie chwilę. Dobra, lepiej. Idziemy znowu do jaskini. Zobaczymy, czy znowu jakieś ciekawe rzeczy nas tam spotkają, czy nie. Także dajcie mi chwilę i się zaraz pojawiamy. Dobra, jesteśmy. Teraz zbadajmy właśnie znowu trochę terenu. Być może znajdziemy jakąś nową jaskinię i w końcu przydatne dla nas itemy. Dobra, jesteśmy tutaj na miejscu. Teraz sprawdźmy po bokach, czy jest coś ciekawego dla nas. Okej. Aktualnie nic prócz wody i mrozu. Właśnie, Iris, jeżeli chodzi o pokoik, jaki chcesz mieć, spokojnie, on będzie. Nie w tym odcinku, ale będzie. Muszę znaleźć najpierw coś różowego. No nic, skoro tu jesteśmy, to zbadamy jaskinie, które są właśnie w naszym oryginalnym biomie. Także dajcie mi chwilę, zaraz się pojawiamy na dole. Niestety tutaj nic nas chwilowo nie czekało, więc teraz spróbuję znowu przekopać się niżej, żeby zobaczyć, co tam jest pod nami. Ogólnie, jeżeli macie jakieś pomysły, jak mógłbym usprawnić serię, bądź co byście chcieli konkretnie zobaczyć w terce, to piszcie śmiało w komentarzach. Naprawdę jestem ciekaw waszych opinii. I umarł. Naprawdę jestem ciekaw waszych opinii odnośnie tej kwestii. Która część jest dla was, czy byście chcieli właśnie jak, jak od razu zobaczyć, jak wygląda hard mode, żebyśmy zraszowali, czy faktycznie chcielibyście zobaczyć, jak trochę buduję rzeczy. Czekam na wasze komcie pod tym względem. Jeżeli zaś chodzi o terkę, uprzedzając pytania, jako że się pojawił Hades, Terkę będę ogrywał w dalszym ciągu.
Terkę będę ogrywał w każdym w dalszym ciągu. Z Hadesem zobaczymy, jak się przyjmie gra. Jeżeli przyjmie się dobrze, to myślę, że jakoś ustalimy to wspólnie, czy będzie na zmianę, czy aktualnie bardziej pociśniemy właśnie Hadesa, a później wrócimy do Terrarii. Dużo będzie zależało właśnie od was. Aktualnie przy jednej i drugiej grze dobrze się bawię. Wiadomo, że w Terce będę bawił się jeszcze lepiej, jak dojdziemy w końcu do hard mode'a, bo można powiedzieć, że początek gry gram już z ósmy raz. Zobaczmy, co nas ciekawego tutaj czeka. Dobra, mamy kamienie szlachetne, znowu serduszko, świetnie. Oj, prawie wyrzuciłem je. I udało się. Mamy złotą skrzynkę i kolejny pokoik. A w złotej skrzynce kolejne lustro. Działa identycznie co właśnie Ice Mirror. Ale weźmiemy go na sprzedaż. No i miksturka, która pokazuje lokalizację przeciwników. Będziemy ich widzieć właśnie na taki kolorowy... Będziemy na kolorowy kolor ich widzieć. O, i pod spodem, jak widzicie, tutaj jest druga skrzynka. Także przekopmy się tam. Ciekawy ten pokoik był, nie powiem. W takim innym kształcie niż zwykle można byłoby się spodziewać. O, świetnie, o, świetnie, tutaj jest wyjście kolejne. I pozbądźmy się tej meduzy. Okej, dobra. I znowu mamy troszeczkę światła. Proszę. I sprawdźmy, co tutaj mamy. Kolejne lustro. Nie ma to jak trafiać na siebie w Terrarii. Weźmy co można. Dobra, ciebie wyrzucę. Ciebie również. I uważajmy na tego szkieleta. Oj, nie chcę tutaj zginąć. Zobaczmy, co mamy dalej. Okej, chyba musimy się przekopać znowu troszkę w dół. Także znajdę właśnie jakiś teren, gdzie nie ma wody. I postaramy się to zrobić. Jeszcze tylko glowstickiem rzucę na dół. Być może jakieś rzeczy nas tam też czekają. Okej, to jest głębsze niż się spodziewałem. Dobra, to idziemy.
I kolejne serduszko. Dobra, żebyśmy nie kopali tak z wodą, zrobimy tutaj teraz taki pewien myk, żeby mieć powietrze i przy okazji nie mieć wody. Nie mówię tutaj o niepłaceniu rachunków, ale o pewnym patencie. Robimy właśnie taki pokoik, kopiemy obok i zaczynamy kopać pod sobą. Widzicie, jaki genialny pomysł? Nie wiem jak u was, ale tutaj zaczyna się trochę robić gorąco, także sekundka. E, nie musicie dziękować, że dbam o wasze uszy, robię to specjalnie dla was. Okej, nie wziąłem serca z tego, co widzę. Wypadałoby się po nie sięgnąć. Dobra. Idziemy. Tutaj lata nietoperz, czyli tutaj mamy jakąś jaskinię. Zbadajmy ją. Dobra. Okej. Jesteśmy. Pozbędziemy się tego. Ciekawe, to są diamenty? Nie, to są pieniądze. Uhuhu. Hajsiwo musi się zgadzać. Całkiem nieźle. Dość spory ten teren. Jak na razie nic ciekawego, no ale fajnie, tak pusto tutaj. Taki szeroki ten teren. Okej, podstawowe surowce. Idziemy dalej. I dead end. Sprawdźmy teraz kolejną stronę. Trochę na górę. Dobra, tutaj też nic. Teraz sprawdźmy, co na dole. I też nic. No, szkoda. No cóż. Niestety nic nie znaleźliśmy w tym odcinku. Ale to nie szkodzi, bo w kolejnym już zmierzymy się z bossem, ruszymy w końcu trochę fabułę tej gry do przodu. Być może właśnie już nawet zmierzymy się z drugim bossem. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Ten odcinek jest trochę bardziej na nieogarze, z tego względu, że się trochę śpieszę z jego nagraniem, gdyż święta się zbliżają i tak jakby nie będę miał czasu, bo święta się zbliżają i nie będę miał zbytnio czasu, żeby go nagrywać w późniejszym okresie. Także spokojnie.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie tym razem. A ja póki co, wiem, że jest po świętach, ale życzę wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego dużego jaja, żeby wasze króliki były szczęśliwe, miłego sranka i do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Siemaneczko.